Jest ze mną trener Tomasz Piechota po bardzo ciężkim meczu z Bielsko-Białą. No, nie udało się tym razem, jest to trzeci przegrany tiebreak we własnej hali. No, czego dzisiaj zabrakło przede wszystkim?
Znaczy, to jest słowo klucz, to nie ma się udawać niestety. Trzeba pokazać, co się umie na boisku. Uważam, że myśmy przez 4 sety pokazali, co umiemy. I myślę, że to dobrze wyglądało. Natomiast no, my po raz kolejny wychodzimy do jakiegoś zadania z głową nastawianą chyba na to, że samo się to zadanie wykona. I to jest nasz chyba największy problem. Nie potrafimy, nie wiem, wykorzystać swoich szans, podjąć decyzji, bo uważam, że to jest klucz przegrywania naszych meczy. My się boimy podejmować decyzji, być konsekwentni w swoim działaniu. I to jest chyba nasze największe zmartwienie, bo jak widzieliśmy przez 4 sety, ta gra była dobra. I to ja nie mogę powiedzieć, bo to jest kolejny mecz, który, zaprzeczając temu, co się dzieje dzisiaj na boisku, mecz, który pokazuje, że my coraz lepiej sobie radzimy. Natomiast no, ja muszę powiedzieć, że chyba nie ma wśród nas kogoś, kto, albo może inaczej, nie ma kilku dziewczyn, które chcą powiedzieć, że tak, my jesteśmy dzisiaj zwycięzcami, tylko my czekamy, aż ktoś wygra.
Dobrze, to może taki trochę czas też podsumowań przyjdzie, bo już półmetek jednak rozgrywek. Jakiego maratonu możemy spodziewać się w drugiej części sezonu?
<laughs> Spodziewać. Nie wiem. Może jakiś psycholog by to wyjaśnił, nie mam pojęcia. Znaczy my pracujemy, no co ja powiem. No, to nie jest tak, że my siedzimy i się przyglądamy, pracujemy. Okazuje się, że od 3 meczy wyciągamy jakieś wnioski, bo jest, my topami gdzieś tam do przodu się przemieszczamy. Natomiast, no nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, jestem tutaj w jakiś sposób bezradny, gdzie tkwi nasz, że tak powiem, problem w drużynie, bo uważam, że to jest problem nie umiejętności, tylko mentalności. No i chyba tu, natomiast ja mam nadzieję, że od przyszłej soboty zrozumiemy, że to, co się stało w pierwszej rundzie, znaczy inaczej, może tylko zmotywować, bo jeśli gdzieś udowodnimy sobie, że to jest koniec, no to niestety to już będziemy tak podążać. Natomiast no jesteśmy w trudnej sytuacji, jakbym nie powiedział nawet w bardzo trudnej, żeby się utrzymać w tej drugiej lidze. Natomiast przeanalizowawszy całą, że tak powiem, rundę pierwszą, no to ja mogę powiedzieć, że możemy dwa zespoły gdzieś tam sobie powiedzieć, że będzie ciężko, natomiast reszta to jest tylko nasza głowa.
Dobrze, dziękuję bardzo za wywiad i powodzenia.
Bardzo proszę.
Dzięki.
Dzięki bardzo.